Chyba wszyscy widzimy w tym jedynie możliwą przyszłość.
Jest to rewolucja, która już się zaczęła, na pewno.
To jest w tym momencie nasz lokalny celebryta.
Dziś zobaczycie pierwszy autonomiczny ciągnik, który pracuje w polskim gospodarstwie. Panie Konradzie, dopytam wprost, czy to rewolucja na polskich polach?
Tak, to już nastąpiło. Już mamy tutaj pierwszego, pierwszą maszynę, która pracuje na co dzień w gospodarstwie w Polsce. Uprawia tutaj w tej chwili pod zasiew buraków. Tak, jest to, jest to rewolucja, która już się zaczęła, na pewno.
Możemy troszeczkę więcej w takim razie opowiedzieć o technikaliach tego pojazdu. No, wygląda jak marsjański łazik. Może troszeczkę <laughs> więcej opowiemy o nim naszym widzom.
Tak naprawdę jest to normalny, standardowy ciągnik rolniczy, z tym, że nie potrzebuje kierowcy. Jest wyposażony w standardowy silnik diesla o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni. Napęd na gąsienicę w tym przypadku jest przenoszony poprzez agregat, który daje nam prąd. Silnik zasila, silnik diesla zasila agregat, agregat daje nam prąd na silniki elektryczne znajdujące się w gąsienicach, ale również w, do napędu womu i pompy hydraulicznej. Poza tym maszyna jest wyposażona w szereg systemów bezpieczeństwa, dzięki czemu może samodzielnie pracować na, na każdym polu. Maszyna jest wyposażona z przodu i w tył w trójpunktowy układ zaczepiania, w wydajną hydraulikę, także ma wszystko to, co traktor dziś powinien mieć. Izobus, wszystkie wyjścia, także wszystko, wszystko mamy naprawdę.
Jaką prędkość może osiągnąć ten pojazd?
W czasie pracy na polu trzynaście i pół kilometra na godzinę.
A teraz może powiedzmy, jak w praktyce z niego korzystać. W co trzeba się koniecznie zaopatrzyć, bo rozumiem, że tutaj komputer to podstawa.
Tak, komputer, tablet czy, czy telefon wystarczy tak naprawdę do obsługi. Jeśli chodzi o samą obsługę, jak to, jak to wygląda. Na początku zaczynamy od zmapowania pola. Robimy to tylko raz oczywiście w historii, czyli wyjeżdżamy na, na pole, mamy specjalną tyczkę, antenę, którą mapujemy pole, to znaczy zaznaczamy granice oraz wszystkie przeszkody, nie wiem, jakieś słupy, studzienki, rowy. Zaznaczamy to i następnie tą mapę, te punkty, które nagraliśmy, wrzucamy sobie do laptopa i na podstawie nich wyznaczamy mapę całej, całej działki, całego pola. Następnie wirtualnie dodajemy narzędzie, z którym maszyna ma, ma pracować.
Mówimy jej, co który przejazd ma jechać, w jakich odstępach, z jaką prędkością. Wyjeżdżamy maszyną na pole, naciskamy guzik i maszyna nam zaczyna pracować. Oczywiście też musimy ustawić głębokość, prędkość, sekwencję hydrauliki. Tak jak w dzisiejszych ciągnikach ustawiamy sekwencję, tak samo tutaj ustawiamy sekwencję na, na przykład na uwrociach. Maszyna nie potrzebuje, ma oświetlenie, ale nie potrzebuje oświetlenia do pracy. Jest sterowana dzięki G P S R T K. Zbiornik trzysta pięćdziesiąt litrów wystarcza na praktycznie dobę, dobę pracy. Tak, maszyna może pracować non-stop. Zatankujemy ją i może jechać dalej.
Rozumiem, że serwisowanie tak naprawdę też odbywa się przez komputer. Do wszystkich parametrów mamy dostęp na bieżąco.
Tak, mamy z, z diagnostykę zdalną, to znaczy możemy siedząc w biurze, w domu sprawdzać parametry maszyny, nawet takie parametry jak w danej chwili spalanie, ciśnienia oleju, wydajność hydrauliki, ale również jakieś zaawansowane problemy diagnostyczne. No i oczywiście mamy do tego klasyczny serwis y, silnika spalinowego.
Mówiliśmy o bezpieczeństwie, które na pewno jest bardzo ważne. Jak tutaj wygląda ten system, jeśli chodzi o choćby o unikanie przeszkód?
Podstawowym y, narzędziem, które pracuje non-stop w czasie, w czasie pracy na polu maszyny, jest lidar, który skanuje nam przestrzeń wokół maszyny. W momencie, kiedy jakaś przeszkoda pojawi się, to znaczy na przykład dzikie zwierzę, człowiek podejdzie do, do maszyny, maszyna zwalnia, kiedy zobaczy tą przeszkodę, zwalnia. Coraz, kiedy przeszkoda jest coraz bliżej, maszyna jedzie coraz wolniej, aż do całkowitego zatrzymania. Mamy również najbardziej widoczne elementy bezpieczeństwa, to znaczy ten zderzak z, z przodu, który w momencie dotknięcia, uderzenia w przeszkodę unieruchamia maszynę. Mamy również skanery z przodu, które też w momencie dojechania do jakiejś przeszkody ją, ją widzą.
Poza autonomiczną jazdą jest też możliwość sterowania. Tutaj widzieliśmy, jak, jak to się odbywało. No, dość intuicyjnie to wygląda. Można powiedzieć, jak, tak jak dzieci się bawią swoimi zabawkami, tak tutaj też to, to bardzo szybko idzie.
Tak, mamy klasycznego, klasyczny pilot, którym sterujemy wszystkie funkcje maszyny. Możemy jechać, podnosić, opuszczać, ustawiać. Służy ona do załadowania maszyny do transportu, wyjechania na pole, ustawienia parametrów w czasie pracy. Możemy również za pomocą pilota, jak i telefonu komórkowego, specjalnej aplikacji zainstalowanej w telefonie, w czasie rzeczywistym zmieniać parametry pracy, to znaczy możemy na przykład wypłycić, zwiększyć prędkość, także cały czas na bieżąco możemy to monitorować i zmieniać.
Jeśli chodzi o samą pracę, to rozumiem, z każdym typem maszyn możemy tutaj współpracować, tak?
Tak, mamy klasyczny trójpunktowy układ zaczepiania z przodu i z tyłu. Mamy W O M o regulacji obrotów, płynnej regulacji obrotów od zera do tysiąca dwustu. Mamy klasyczne wyjścia hydrauliki, czyli to, co nam jest niezbędne do podłączenia każdego narzędzia pracującego w gospodarstwie.
E, Rozumiem, że pracę możemy sobie podglądać choćby na e, tablecie czy telefonie, bo tutaj są dwie kamerki, tak?
Tak, mamy dwie kamery, które, w których możemy w czasie rzeczywistym obserwować pracę maszyny. Mamy kamerę z przodu i z tyłu. Obraz jest również streamingowany i nagrywany, żeby w czasie, później w czasie, nie wiem, takiej diagnostyki sprawdzić, co się w danym momencie działo.
A to teraz przejdźmy do tego, jak wygląda dostępność, jeżeli ktoś byłby zainteresowany e, takim ciągnikiem, e, jak to, jak to obecnie wygląda.
Tak naprawdę maszyna jest dostępna od ręki, jesteśmy importerem tych maszyn i bez problemu jesteśmy w stanie dostarczyć do każdego gospodarstwa w Polsce.
Skąd w ogóle pochodzi ten pojazd?
Siedziba firmy, producenta tych maszyn Agxeed jest w Holandii.
Jakie jeszcze dodatkowe funkcje e, ma ciągnik autonomiczny Agxeed?
Możemy go wyposażyć w wyjście wysokonapięciowe z przodu i z tyłu, dzięki czemu możemy podłączyć maszyny, na przykład mulczery, które są napędzane energią elektryczną. Mamy wyjście izobus i cztery pary wyjść hydraulicznych z tyłu, dwie pary wyjść hydraulicznych z przodu.
Od jak dawna ten pojazd tutaj u Was jest?
Pracuję w polu od dwóch tygodni, a jest troszeczkę dłużej, bo jeszcze opcje szkoleniowe i zapoznanie się ze sprzętem.
No i jak wyglądało to szkolenie? Co tutaj było najtrudniejszego do nauczenia się?
Nie było żadnych trudności większych, bo już z dronem współpracowaliśmy i z różnymi systemami zarządzania, więc było to, bym powiedział, proste w zasadzie, ale trzeba było poznać wszystkie szczegóły i się trochę poznać z maszyną, że tak powiem.
No co by nie mówić, to jednak e, nowość przez dużo N, tak?
Tak, jak najbardziej i chyba przyszłość. Chyba wszyscy widzimy w tym jedynie możliwą przyszłość.
No to jak wyglądała do tej pory praca? Co, jakie konkretnie prace wykonywał ten, ten ciągnik?
Ze względu na szerokości robocze, którymi dysponujemy w gospodarstwie, musieliśmy rozpołowić większe kompaktory na mniejsze i na razie jest z pięciometrowym kompaktorem do płytkiej uprawy przedsiewnej pod buraka cukrowego.
Ile już hektarów zrobił?
Około trzystu hektarów ma przepracowanych na, na płytkiej uprawie.
Ale rozumiem, że plany macie o wiele większe co do tej maszyny, co do tego pojazdu.
Osobiście chciałbym go testować ze wszystkim, co się da. Na razie mamy w planie kultywatory, jakaś kosiarka, zgrabiacz, coś takiego. Przetrząsacz. Będziemy próbować go w użytkach zielonych. No spróbujemy wszystko, co się da.
No właśnie, a proszę powiedzieć o wrażenia takie pierwsze już po, po, e, po tych e, pierwszym, pierwszym użytkowaniu. Jak to, jak to w Pana ocenie wygląda?
Na początku byliśmy pełni obaw, bo dużo wyskakiwało różnych błędów ze względu na ukształtowanie terenu, czy jakieś przeciążenia i tak dalej. Ale już wiemy, co jest z tego powodem, że wystarczy, jak jest pole lepiej, lepiej przygotowane pod automatykę.
I wtedy nie ma żadnego problemu.
Sama obsługa wydaje się dość prosta, tak jest w rzeczywistości?
Tak, jest dość intuicyjna aplikacja do, powiedzmy, projektowania pola, jest bardzo intuicyjna, prosta w obsłudze.
Rozumiem, że tutaj bardzo dużym atutem jest przede wszystkim wydajność, tak? Bo możemy tą, e, ten pojazd puścić samemu e, i tylko sobie obserwować, jak pracuje, tak?
Tak, to jest ten plus nie, nie, nierozłączny. Nie ma potrzeby postoju, organizacji jakiejś, czy świątek, piątek, sobota, niedziela, dzień, noc. Właśnie przed świętami, tydzień przed świętami kończyliśmy pracę o szóstej rano chyba, nie wiem. Sam skończył pracę w zasadzie, wysłał komunikat, że skończył pracować.
No właśnie, to też daje troszeczkę oddechu, jeśli chodzi o ten czynnik ludzki, tak?
Z jednej strony tak, z drugiej strony jeszcze troszeczkę wymaga od nas obserwacji i czujności nad tym, żeby wiedzieć, co się z nim dzieje. Jest też to nowość w terenie, jest, przyciąga uwagę, dużo ludzi się wokół niego kręci o różnych porach dnia i nocy, więc musimy trzymać rękę na pieczy.
Właśnie miałem dopytywać, bo jak tutaj e, pracowaliśmy, to, to sporo osób się zatrzymywało, podpatrywało, to jednak e, budzi duże zainteresowanie, tak?
Tak, to jest w tym momencie nasz lokalny celebryta.